Dawno, bardzo dawno temu, przed wiekami, na miejscu, gdzie teraz leży Ostrów, ciągnęły się bagna i puszcze. W lasach było tu dużo różnorakiej zwierzyny, a na mokradłach dużo ptactwa. To też każdy dobry myśliwy pragnął choć raz zapolować w tych stronach, ale polować w tych okolicach nie było łatwo. Przede wszystkim, kto chciał mieć sławę dobrego myśliwego, musiał sam w tych dzikich lasach upolować zwierzynę. A po drugie, już nie jeden ze śmiałych łowców przypłacił życiem swą nieuwagę na bagnistych rozlewiskach. Pewnego dnia syn okrutnego władcy tych okolic postanowił zdobyć imię dobrego myśliwego i zapolować w ostrowskich puszczach. Wybrał się więc w pojedynkę na polowanie, ale wędrując śladem zwierzyny po mokradłach, zabłądził całkowicie w puszczy. Wędrował więc głodny i obdarty, nie mogąc nigdzie odnaleźć ani ścieżki, ani żadnego ludzkiego osiedla. A po pewnym czasie takiej wędrówki nikt by nie poznał w wychudzonym i obdartym żebraku dawnego księcia. I z pewnością byłby umarł gdzieś z głodu i zimna, jak wielu jego śmiałych poprzedników. Ale przypadkiem spotkał go śpiącego pod drzewem staruszek Bartnik, który te lasy dobrze znał. Ulitował się Bartnik nad niedolą biednego wędrowca i postanowił zabrać go ze sobą do zagrody swego krewnego.
Co ty tu robisz, zmęczony młodzieńcze?
Uciekłem z królewskiego dworu, bo władca jest zły i surowy. Tułam się już długi czas po lesie.
W takim razie chodź ze mną.
Żal mu zaś było biedaka, bo usłyszał od niego, że uciekł z królewskiego dworu, bojąc się gniewu księcia, bo młody książę wiedział, jak nienawidzili ojca poddani, dlatego bał się wyjawić swoje nazwisko. Powędrował więc z Bartnikiem krętymi drogami w okolice mokradeł, gdzie na krętkach i ostrowach wśród gęstych trzcin i olszyn ukryte były drewniane domostwa. W jednym z tych zagród na ostrowie, między czterema strumieniami, mieszkał knieź Adam. Piękna była jego zagroda, a wokół niej drzewa i piękny sad. Adam przyjął z radością starego bartnika i gościa.
Witam cię, mój drogi, zapraszam cię z gością w moje progi.
A obdarty książę dziwił się bardzo, jak wyborny smak ma razowy chleb i kwaśne mleko w Adamowym domostwie.
A nazajutrz gospodarz wziął się do roboty w polu i w sadzie wraz z przybyszami. Ciężko tu pracował młody książę, ale też smakował mu bardzo po pracy chleb poddanych, na który po raz pierwszy w życiu zapracował. Nadeszła jesień, na polach ładnie obrodziło, a jabłonie w Adamowym sadzie wydały duże i piękne owoce. Młody książę był bardzo dumny ze swojej pracy i twierdził:
To są prawdziwie królewskie jabłka.
To nie są królewskie jabłka, ale owoc naszej rzetelnej, ciężkiej chłopskiej pracy.
Tymczasem, już przed zimą, stary bartnik postanowił wracać w swoje strony, gdzieś nad Prosnę, a nieznany książę, mimo że Adam chciał go zatrzymać, wybrał się z bartnikiem w powrotną drogę.
Zostań u mnie, będziesz pracował i ja ci dam owoc zimą.
Dziękuję za twą gościnę, ale wrócę w swoje strony.
Przeszła zima, a z nią nowe troski i Adam zdążył już zapomnieć milczącego i wiernego towarzysza, starego bartnika. Aż tu znienacka, krętymi drogami wśród bagien, zajechał w te strony książęcy orszak. Takich odwiedzin bali się wszyscy. Nic też dziwnego, że książę Adam nawet oczu nie podniósł na dostojnego księcia z orszaku, a całkiem już nie mógł uwierzyć, że ów książę i wygłodzony wędrowiec znaleziony w puszczy to jedna i ta sama osoba.
To ty, książę?
Ale książę powiedział do Adama:
Jesteś dobrym gospodarzem w swojej zagrodzie, to będziesz dobrym również i na moim grodzie.
I na miejscu Adamowej zagrody wybudował drewniany gród zwany Ostrowem, a klucze od niego dał Adamowi. I dlatego w herbie ostrowskim umieszczono Adamowe klucze i na pamiątkę dziwnego zdarzenia również i jabłko z jego sadu. Jabłko było symbolem obfitości, a klucze symbolem spokoju i bezpieczeństwa. Dziękujemy za uwagę.
Oczywiście gromkie brawa dla Państwa. Wystąpiła uczniowie Szkoły Podstawowej nr 13 Legenda.